Siemano, z tej strony Kacper. Ostatnio dostałem pytanie na Instagramie, na jakich liczbach w agencji skupiać swoją uwagę, w jaki sposób to monitorować, w jaki sposób to liczyć. I ten film jest odpowiedzią na to pytanie oraz podzieleniem się odpowiedzią z większą ilością osób. A więc tak, często w momencie, kiedy chcemy właśnie monitorować progres naszej firmy, to skupiamy się na liczbach typu długość współpracy z jednym klientem, tak zwana L T V, Lifetime Value klienta, łączna ilość wpływów w danym miesiącu, czyli tyle, ile zarobiliśmy, ilość pozyskanych klientów, ilość leadów, ilość sprzedaży, ilość takich innych rzeczy. Na tym się skupiamy, ale w tym nagraniu chciałbym Ci powiedzieć, jaki jest mój mindset i jakie jest moje podejście do tego typu rzeczy i myślę, że też jakby to będzie dla Ciebie wartościowe, więc zaczynajmy. Moim zdaniem najważniejszą liczbą jest to, aby wiedzieć, jaki, na jakim etapie jestem obecnie, gdzie chcę dojść i jakie działania muszę regularnie w każdym tygodniu wykonywać, aby dostać się tam, gdzie chcę być. I w momencie, kiedy skupisz się bardziej na tych codziennych, tygodniowych zadaniach, które mają cię przybliżyć do celu, który chcesz osiągnąć, to mniej będziesz musiał się skupiać na tego typu cyferkach, które będą tak naprawdę wypadkową tych twoich cotygodniowych działań. I osobiście wiem, że dużo osób może powiedzieć, że no jak już masz większą firmę i bardziej się ona rozwija, to powinieneś podejmować decyzje oparte na liczbach, analizować, mierzyć K P I i takie inne rzeczy, ale osobiście jakby ja tego totalnie nie czuję. Nie chce mi się szczerze mówiąc tego robić i zwracać na to uwagi. Oczywiście jakieś podstawowe liczby swojej firmy znam, czyli typu jakie mamy wpływy przy, w tym miesiącu, ile klientów pozyskaliśmy, czy jak długo klienci z nami współpracują, to takie podstawowe rzeczy znam, ale nie jest tak, że ja teraz siedzę raz w tygodniu z teamem się spotykamy i ma, my analizujemy każdą najmniejszą liczbę w naszej agencji i wszystkie jakieś tam poszczególne pierdoły, czy to zostało zrobione, dowiezione i jeszcze jakiś arkusz, który tam to wszystko podlicza, mierzy i się tam wpisują dane, przepisują, na czerwono się zaznacza jak nie zrobiliśmy, na zielono jak zrobiliśmy. Być może już widziałeś tego typu arkusze, czy tego typu osoby, które mówią, że tak robią w swoim biznesie. Moim zdaniem jest to po prostu bez sensu w momencie szczególnie, kiedy masz mniejszy biznes, raczej agencje marketingowe, takie, które my prowadzimy, to znaczy takie bardziej zniszowane, zdalne i tak dalej, no nie mają aż tak bardzo rozbudowanych tych procesów w firmie, aż tak bardzo rozbudowanego zespołu i struktury firmy, aby musieć jakoś mega mocno spuszczać się nad takimi pierdołami, więc Skup się na tych co, cotygodniowych działaniach, które musisz wykonywać, a nie będziesz musiał się skupiać na tych pierdołach. I tutaj od razu też podam przykład, czyli jesteś na etapie dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, masz pięciu klientów i chciałbyś mieć trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie w swojej firmie i mieć dziesięciu klientów, których będziesz prowadził. To zamiast monitorować sobie takie pierdoły, oczywiście to też jest istotne, ale bardziej skupiłbym się właśnie na tych, na monitorowaniu tych codziennych zadań, które wykonujesz i chociażby jeśli chcemy mieć właśnie tego typu cel, o którym powiedziałem wcześniej, no to mamy tak naprawdę dwa obszary, nad którymi musimy przysiąść. Pierwszy obszar to jest pozyskiwanie nowych klientów, drugi obszar to jest zwiększanie stawek oraz utrzymanie klientów w firmie. I to, co bym zrobił, to bym się skupił najpierw na wypisaniu najważniejszych działań w tym najważniejszym obszarze, czyli najważniejszy obszar na ten moment dla nas to jest właśnie pozyskiwanie nowych klientów. Oczywiście istotne też mega jest dowożenie efektów obecnym klientom, ale najważniejsze na tym etapie jest mimo wszystko pozyskiwanie nowych klientów, aby firma się cały czas rozwijała. I w tym obszarze znalazłbym jedno, dwa, trzy może działania. To zależy tak naprawdę od tego, na jakim jesteś etapie. I wypisał, co muszę w każdym tygodniu robić, aby przybliżać się do mojego celu w każdym z tygodni. Czyli przykładowo, jeśli chcę pozyskać nowych klientów do swojej agencji marketingowej, to będę raz w tygodniu pisał trzy posty, codziennie będę wrzucał relacje, do tego będę wysyłał dwadzieścia wiadomości do klientów tygodniowo oraz raz w tygodniu będę doglądał kampanię reklamową swojej agencji. Na takiej zasadzie zaraz pokażę Ci, w jaki sposób możesz to sobie rozplanować w przeciągu tygodnia. No ale tu masz takie trzy działania, takie trzy Twoje K P I, które musisz wykonywać regularnie w tygodniu, aby przybliżać się do swojego celu. Kolejną rzeczą, jeśli już tutaj to robisz, czyli przykładowo, żeby tak też Ci e, powiedzieć, jaki ja mam na przykład sposób myślenia, nie? Czyli jak sobie ustalasz, że dobra, aby pozyskiwać klientów, to muszę robić te trzy rzeczy. To najpierw zacznij robić jedną albo dwie rzeczy. Zacznij to regularnie w tygodniu dowozić, czyli regularnie zacznij na przykład wysyłać dwadzieścia wiadomości tygodniowo. Jeśli przez nie, dwa tygodnie, trzy tygodnie wysyłasz te dwadzieścia wiadomości tygodniowo i dowozisz tą rzecz, następnie dodaj sobie dopiero wtedy te trzy posty tygodniowo plus codzienne relacje. I potem jak zaczniesz robić to, zaczniesz robić to i regularnie tydzień w tydzień będziesz to wykonywał, będziesz dowoził, to dokładaj sobie kolejne rzeczy, czyli na przykład cotygodniowe doglądanie kampanii reklamowej agencji, czyli przygotowujesz sobie wtedy kampanię reklamową reklamową na Facebooku i na Instagramie dla swojej agencji. Jeśli zaczniesz te trzy rzeczy już wykonywać, regularnie zaczniesz dowozić robotę, to wtedy skupiaj się na kolejnych obszarach, czyli tutaj kolejnym obszarem jest zwiększanie stawek i utrzymanie klientów w agencji. I tutaj masz dwa trzy razy tygodniowo sprawdzanie wyników i optymalizacja kampanii. To oczywiście jest takie działanie, które robimy regularnie, czyli nawet jeśli, e, nawet jeśli nie wpiszesz sobie to w kalendarz, no to prawdopodobnie będziesz to po prostu robił, bo to jest takie działanie, ja to nazywam takimi działaniami bez dyscypliny, czyli po prostu robisz to i tyle, bo, bo klient czeka i, i to zawsze zrobisz, ale na przykład takie działania jak marketing czy jak sprzedaż, no to już są takie działania, które no nie musisz tego zrobić, żeby twoja firma tu i teraz działała i funkcjonowała, to nie jest taki palący pożar, więc tutaj już trochę mniej o takie rzeczy, aspekty dbamy. No i w kontekście zwiększania stawek i utrzymania klientów, też mega istotną rzeczą będzie to, aby regularnie konsultować się z najlepszymi klientami, uczyć się od nich, w jaki sposób prowadzą swój biznes, co robią, że mają najlepsze efekty, uczenie się o swojej niszy, badanie niszy, nabywanie wiedzy biznesowej, takie różne rzeczy, aby też móc dowozić większą wartość swoim klientom, osiągać lepsze wyniki, no, na takiej zasadzie. I jeśli chodzi o twój plan tygodnia wtedy, z tego typu działaniami, to możesz sobie to zaplanować w taki sposób, że w poniedziałek tworzysz sobie posty oraz doglądasz kampanię reklamowej swojej agencji. We wtorek wysyłasz wiadomości do klientów. Środa i czwartek to są takie dni, gdzie się konsultujesz z klientami i wkładasz większą energię w to, aby właśnie doglądać tych wyników i tak dalej. No i piątek przykładowo to może być nauka, więc wtedy tak naprawdę w każdym dniu tygodnia masz zaplanowane jakieś kluczowe działania. Oczywiście to jest tylko przykład, ja to tak ci rzuciłem pierwsze lepsze. Jak to może u ciebie wyglądać, dopasuj to do, to do siebie. Mi akurat takie dni tematyczne, czyli w każdym dniu robię coś innego, odpowiadają. U ciebie może być tak, że będziesz miał zupełnie co innego. Aczkolwiek takie podsumowanie tego wideo, jest ono dość krótkie, jest takie, żebyś przestał się skupiać na właśnie mierzeniu takich liczb, o których ci ludzie mówią w internecie, a żebyś zaczął się bardziej skupiać na monitorowaniu, czy robisz po prostu codzienne, codzienne zadania, które doprowadzą cię do celu, czy w ogóle wiesz, jakie to są zadania, czy w ogóle wiesz, co masz robić, bo często jest tak, że ludzie po prostu nie wiedzą, co muszą robić, aby przybliżać się do swoich celów i w momencie, kiedy nie wiedzą, jakie są te najważniejsze zadania, to robią wszystko, tylko nie to, co jest najważniejsze, nie? Czyli przykładowo, jeśli ty byś tutaj w kontekście rozwoju swojej agencji tylko i wyłącznie skupiał się na utrzymaniu klienta i nauce, nauce swojej niszy, ale byś totalnie nie pracował nad marketingiem i nad sprzedażą, no to wtedy niestety twoja agencja by się nie rozwijała, nie? Ale dzięki temu, że wiesz, że okej, to aby pozyskiwać klientów muszę robić to, to i to, no to też wiesz, jakie są zadania, które przybliżą cię do celu. Więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnych filmów. Daj mi łapkę w górę, wpadnij na Instagrama, zadaj pytanie w komentarzu na YouTubie i dzięki, do, do zobaczenia w kolejnych filmach. Yo!